No co to jest w ogóle? To jest kociołownia? Kotłownia? Czy co to jest? Jakieś gówno, kurwa. To są deski. Nieczynne, nie? A zapiszę, bo tu... Jezu, zjebów nie brakuje. Jakieś stare to strasznie. Dechami ubita? Zabita. Pewnie duch pociąg będzie, nie? Może... Nie wiem. Nie będę zgadywał. Mogę się tylko domyśleć. A, pode mną jest jakiś chuj głupi. Ciekawe, czy tam coś jest, jakiś ptak, czy coś. A pójdę z ciekawości. A może akurat coś, kurwa, znajdę. Wiem, że to głupie, ale... Nie, chyba nic nie ma. No ten deski rozpierdoli, co to było deski rozjebać. Nawet głupio szuflą. No ale dobra. Nie wpierdalam się. Zamknę, bo tu kurwa nie wiadomo co tam na plecy skoczy. Jaka kuzina jebana. Kuzia piętka. Jest broń. Ile? 4, dobra. Patrz, jeszcze żyje jebany. Ile? 1. Oni tłuką się. Dobrze. Pierdalaj. Dawaj broń, dziwko. Ile? 6. O kurwa. Chodź, kurwa. Naładuję ołowiem. Trzeb go. Zdychaj, kurwa. Ja pierdolę, jaki twardy koleś. Strzelba, ile? Jebany już tego. Zużył wszystko. Kurwa, gdzie ja mam iść w ogóle? Tu zabite dechami pociągi stoją? No kurwa. To takie rzeczy tylko w Stanach. No gdzież, kurwa. A w Polsce to by sprzedali wszystko. W pizdu dechy w ogóle. Wszystko by rozebrali. Tynk by nawet skrobali, kurwa. Nożami, nożykami czy czym tam. Kurwa, wszystko by zajebali, rozebrali. Deska. A wezmę deskę. Zobaczę jak się... Deska też nie zła, ale... Trochę tam, no zależy komuś pisze, że też się można ogłuszyć.
Ale wiecie, jak to jest. No ale też dostanie desko, to możesz dostać w pizdę nieźle. Co tu jest? Dobra, jakieś gówno.
Image received. Looks like a blueprint for a Holman number 8 subway passenger car.
Odebrano, dobra.
Searching local business registry shows Holman was the city's contractor for the cars years ago.
Yeah, I haven't seen one of these number 8 cars in years.
Dobra.
Get a close-up of the red circled area. It's hard to see.
Ten ludziska rozdział zrobi mi i ja spać i spierdalam. Ile można grać, kurwa? Trzeba się wyspać, do roboty zapierdalać. Drogie ludziki. Jakiś pokój tortur chyba. Mi się zdaje.
Ready.
Co my tu mamy? Trochę krwi. O, jest coś. Jakieś krew, czy co to, kurwa?
Dust on the end of the crowbar is a common plaster mix. Pigmentation particles mixed in with the dust are of a soft pinkish hue.
Department store dummies?
You got it.
Łoma wezmę, dobrze, się spisuje. No kurwa, który to rok jest? No nie pierdolę, że 83 w tej grze. A z drugiej strony wiadomo. No i co teraz? Spierdalamy stąd chyba. Jak się zapisuje, to moja teoria jeszcze bardziej się sprawdza. No dawaj, jakiś chujek wyskoczy. Skąd ja to wiedział? Jebany, kurwa. Trochę źle robię, powinien uniki robić, ale idę na... No. Na chama tak zwane. Dobra, co dalej, kurwa? Gdzie dalej iść? Co robić, kurwa? Wracać? Nie wiem, stać, siać, kurwa.
Szukaj tunele i znajdź. No, dobrze wziął łom, kurwa. Ale jestem inteligentny człowiek momentami. Nieświadomie jeszcze na dodatek. Widzicie, kurwa, mam dobrze mieć. O dobra, trzeba znaleźć tu coś. To jest odcisk kutasa. Palił konia nogą. Dobra. I ona powie wszystko o nim, bo stopę zobaczy.
Compiling data into three-dimensional model. Big boy footprint, size 14D.
Oho.
Sole pattern matches Badger's footwear protector pattern. I'll run a buyer search locally, but you can get these anywhere. Fairly common. There's some schmutz in the pattern troughs, probably same plaster dust as before.
O kurwa. No i na dach las, no.
Transfer data when ready.
Znowu badaj, kurwa. Kurwa mać. No. Co jest, kurwa?